Teatrzyk Zielone Oko.
Piotr S. Cela numer 1.
Ja bym był innego zdania.
Nie, absolutnie musi się trzymać tego, co było, ani
Nie, to znaczy trzymać się, to znaczy
No dobra.
jednego słowa więcej.
na pewno.
Dobra, zaczynamy wszystko od początku. Imię, nazwisko, zawód.
Nudzi mnie pan, poruczniku. Chciałbym już wrócić do domu. Za 2 kwadranse zaczyna się mój ulubiony program.
Zamknij się! Przez najbliższe 5 lat nie będziesz niczego oglądał. <laughs> Poza czterema ścianami. <laughs>
Protestuję! Stanowczo domagam się respektowania praw mojego klienta. Po pierwsze, pańskie pytania zdają się nie mieć logicznego związku z jego osobą. Po drugie, nic nie zwalnia pana z obowiązku chociażby urzędowego szacunku. Po trzecie, wreszcie przekracza pan swoje kompetencje. Mój klient nie dostanie więcej niż 3 miesiące.
No dobra. Imię,
Al
nazwisko.
Leone.
Leone, no. Jest pan przesłuchiwany w związku ze śledztwem w sprawie rabunku 15 funtów diamentów. 2 września, w dniu napadu w bezpośrednim sąsiedztwie miejsca przestępstwa staranował pan wóz policji drogowej. Tym czynem uniemożliwił pan czynności służbowe. Jest pan oskarżony o współudział w napadzie rabunkowym.
Bez premedytacji to tylko przykry dla policji zbieg okoliczności. Mój klient nie zapanował nad autem. Potrafimy udowodnić, że sprzęgło było niesprawne. 3 miesiące, panie poruczniku, i to tylko, gdy sędzia będzie złośliwy.
Pański klient kierował napadem.
Chyba już to dzisiaj słyszałem.
A to są zdjęcia twojego samochodu. Krótkofalówka.
Plan dzielnicy. Spalone notatki. Dobra, jaka była treść tych zapisków?
<laughs> Nie pamiętam. Ale zdjęcia wyszły dobrze, bardzo dobrze. Widać nawet brud na szybie. A ten facet tutaj, no ten, nie znam go, któż to taki?
Który? Który? Gdzie?
No ten.
Gdzie? To jestem ja, Leone.
Tak?
No, byłem przy twoim samochodzie 10 minut po napadzie. Tacy jak ty nie robią głupstw, jeśli nie mają w tym interesu.
Protestuję. Mój klient jest powszechnie szanowanym obywatelem. Szeroko znane są zalety jego umysłu i charakteru. A pan poruczniku postępuje niemoralnie, wiążąc przymioty mojego klienta z wydarzeniami o charakterze kryminalnym.
Tak? Gdzie kazałeś ukryć kamienie? Z kim pracowałeś?
Niepotrzebnie zatrzymuje pan mego klienta. Niewłaściwie adresuje pytania. To jest potworne nieporozumienie, panie poruczniku. Krzywdzi pan niewinnego człowieka.
I tak go wsadzę. Z, A, D, A, N, I, E. Zadanie specjalne. E.
Poruczniku, znajdzie pan dla mnie chwilę czasu?
Witam pana, mecenasie. Przyznam, że nie spodziewałem się pana. Po ogłoszeniu wyroku w sprawie Leone miałem wrażenie, że obraził się pan na mnie.
No, chcieliście go skazać i dopięliście swego. No, 4 lata to jeszcze nie jest nieszczęście.
<laughs> Pański klient nie jest zbytnio zmartwiony obrotem sprawy. <laughs> Chociaż pan, mecenasie, prorokował minimalny wymiar kary.
No, było, minęło. Pan Leone nie jest dzieckiem i nie pierwszy raz odbywa karę.
I nie ostatni zapewne.
Ten problem niech pan pozostawi mojej głowie. A wracając do interesów mojego klienta, otóż, panie poruczniku, pan Leone skarży się, że nazbyt długo przetrzymujecie go w areszcie śledczym.
Tak? Jest niezadowolony?
Panie poruczniku, mamy prawomocny wyrok. Pan Leone chciałby rozpocząć jak najszybciej takie życie, jakie będzie musiał wieść przez najbliższe 4 lata.
Och, jakże mi przykro, panie mecenasie, ale musi pan zrozumieć. Mamy ostatnio duży ruch w interesie. Tłok, ścisk w celach, a pan Leone jest także moim najlepszym klientem.
Pan sobie kpi ze mnie. To jest niedopuszczalne.
Obiecałem panu, że będzie siedział. I dotrzymam słowa.
Cela numer 1. Więzień Leone do rozmównicy. Panie Leone, kalifaktora zmieniłem tak, jak pan prosił.
Nie prosiłem, lecz żądałem. Żądałem!
Tak jest, panie Leone.
A co z gwałcicielem?
Przeniesiony do najgorszej celi. Tak jak pan sobie...
Ja bym takich brał za mordę i za bramę. Poza mur! Tu nie ma miejsca dla zboczeńców. Zostaw nas samych.
To jest.
No, witaj ja. Nieźle się trzymasz. Masz to, czego chciałeś.
Słuchaj, durniu jeden, gdzieś ty mnie wsadził. Nie znam tutaj nikogo.
O, nie, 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 nie ja popchnąłem ciebie do celi.
Miałem dostać 3 miesiące. Nareszcie się wyśpisz, przybędzie ci na wadze. I co teraz, idiota?
Ale nasza sytuacja nie jest jeszcze tragiczna. Zamień twoje lokum na lepsze, doborowe towarzystwo, tylko starzy znajomi, grube mury, cegła.
Tylko tego potrzebuję. Zwodzisz mnie.
A znamy się 20 lat.
No nie obrażaj się. Czego ode mnie oczekujesz?
25 tysięcy.
Zwariowałeś?
Ale to nie jest zmiana hotelu. Policzmy razem. Dwóch naczelników, więzień, sędzia pokoju, pobity strażnik i świadek zajścia to 4 i 5.
To 3.
Zgadza się? A teraz 5 razy 5.
W porządku, w porządku. Pójdziesz do...
Ale nigdzie nie mogę się ruszyć. Nasz cholerny porucznik siedzi mi na karku. Jeżdżą za mną dzień i noc. Sterczą pod domem, są wszędzie. Mam wrażenie, że nawet moja poranna gazeta jest najpierw czytana przez nich. Musisz znaleźć kogoś innego, nowego, no nieznanego.
W takim razie musimy sprzedać jeden kamień. Ty nie możesz ryzykować. Rozejrzę się na miejscu.
No dobrze, wpadnę w przyszłym tygodniu. Gdybyś nikogo nie znalazł do tej pory, wsadzę zaufanego do twojej celi.
Czy ty nie próbujesz działać na własną rękę, co? Zaczynam myśleć, że porucznik przysługuje się naszej przyjaźni, włócząc się za tobą, stary draniu.
Ale znamy się przecież tak długo.
No właśnie. Strażnik!
Słucham, panie Leone.
Wracam do celi.
To jest.
Siedzę pod jedynką. Nie narzekam. To jest dobra cela, ale to jedyny plus tej odsiadki.
Pan wybaczy, panie Leone, no, nie chcę być wścibski, ale no, pana coś niepokoi. Może chciałby pan zmienić pryczę?
Spływaj! Nie, zaczekaj, zaczekaj. Wsadzisz do mojej celi kogoś solidnego, rozumiesz? No znasz mnie, nie cierpię lubieżników ani narkomanów. To musi być ktoś porządny, z wyrokiem po napadzie, z bronią w ręku albo po szantażu, no wiesz.
Morderca?
Byle nie w afekcie, nie znoszę partaczy. Aha, ten ktoś powinien wyjść na wolność pod koniec.
Więzień Fox, cela numer 1.
Tak jest, cela numer 1.
Odmaszerować.
Tak jest, odmaszerować.
Nazywasz się Fox?
<laughs> Zależy dla kogo. Dlatego co łypię przez Judasza jestem Fox, a dla przyjaciół Kit. <laughs>
Za co cię przymknęli?
O, ten co mnie złapie nie skończył jeszcze szkoły policyjnej. Jeśli go tam w ogóle przyjmą. To musiałby być Einstein kryminalistyki. <laughs> Sam się zgłosiłem na komisariat.
Bracie, czy ty masz wszystko
W porządku, w porządku. Zrobiłem to dla kumpla. Byłem czysty jak łza, jemu w dzień skoku urodził się syn. A ja dla przyjaciół zrobię wszystko.
Nigdy nie słyszałem o takim numerze. Kiedy to było?
10 lat temu. Chłopaczek już podrósł, do szkoły chodzi. Jest najlepszy w całej klasie. Mam zdjęcia. Chcesz zobaczyć?
Nie, nie, nienawidzę małych dzieci. Słuchaj, Fox, albo lepiej, jak mówiłeś, Kit.
Kit.
Kit, podobasz mi się. Potrzebny mi jest ktoś taki jak ty. Tak oddany jak ty. No zapalmy na dobry początek.
O nie, o nie, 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 nie. Jeden papieros w celi to kwartał do wyroku.
Pal, Leone ci pozwala.
Szkoda. Szkoda, że nie poznaliśmy się wcześniej, ale teraz nie będę panu pomocny, panie Leone. Wypuszczają mnie za parę dni.
Otóż, otóż to, Kit. Ja muszę tu jeszcze trochę posiedzieć, a tam za murem jest mała sprawa do załatwienia. Żaden trefny interes, nie. No przecież nie wrabiałbym cię, Kit. Proponuję ci małą wycieczkę za miasto.
Panie Leone, przyprowadziłem go.
No.
Truciciel. 17 śmiertelnych ofiar. Udowodnili mu ledwie jedno morderstwo za 15 lat.
Dobra, wprowadź go.
To jest. Więzień Kramer, cela numer 1.
Tak jest, numer 1.
Odmaszerować!
Tak jest.
O, witam pana, panie Kramer. Niechże pan siada. Na przyjemność rozmowy z panem czekałem od dawna.
Dziękuję. Czego chcesz ode mnie?
O, panie Kramer, spodziewałem się, że pan także ceni sobie pogawędkę na poziomie. Obracał się pan przecież w wytwornym towarzystwie.
Do czasu. Moje towarzystwo szybko się wykruszyło. Moja kuchnia im nie służyła. Byłem szefem kuchni u Hiltona.
<laughs> Ale stare dzieje. Może kawki albo herbatki? Co? No śmiało, niech pan się czuje jak u siebie.
Nie, panie Leone. Spożywam tylko to, co sam przyrządzę. Do kucharzy nie można mieć zaufania.
Ach tak.
Tak.
A to wielka szkoda. Bardzo żałuję. No, zamierzałem zaprosić pana na uroczyste spotkanie. W przyszłym tygodniu minie 30 lat, odkąd podjąłem się mego fachu. Corocznie obchodzę ten dzień, tak. To będzie skromny obiad w gronie najbliższych. Przyjdzie mój adwokat i kilku przyjaciół. No cóż, ja niestety będę nieobecny, ale nie zamierzam nikomu psuć zabawy.
Nie, nie. Panie Leone, już panu tłumaczyłem, nic z tego nie będzie.
Zamknij się! Zanim odrzucisz moją propozycję, posłuchaj. Impreza na moją cześć będzie miała także część nieoficjalną.
Co się stało, panie Leone?
Nic, wołam, a pan nie przychodzi.
Oj, ależ pan mnie wystraszył. Myślałem, że przydarzyło się panu coś złego.
Śpieszy mi się. Potrzebny mi jeszcze jeden fachowiec. Zaraz pan mi przyśle tutaj terrorystę, zamachowca albo bombardiera. Rozumiemy się? Przyprowadzi mi pan faceta o chłodnym umyśle, stalowych nerwach i krótkim wyroku. No, niech pan już pędzi.
Ale panie Leone, ja nie mam nikogo takiego.
Niechże pan nie marudzi, szybciej. Jak to nie mam? W całym kryminale nie ma fachowca z prawdziwego zdarzenia?
No niestety, jest lubieżnik, główny księgowy.
Nie, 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 nie. Nie, nie. W takim razie to będzie pan.
Ja?
Nie przywykłem do protestów. Pan się tutaj marnuje. Dzień i noc krąży pan pod drzwiami celi, oczy wypatruje przez Judasza.
Ale panie...
Toż to dożywocie. Ile pan właściwie zarabia, co? No śmiało, ile?
Cela numer 1. Więzień Leone do rozmównicy.
Panie Leone, ja wiem, pan ma do mnie żal, że nie zgodziłem się.
No.
Od 2 dni, odkąd Fox i Kramer wyszli na wolność, nie odezwał się pan słowem do mnie. No, przecież oddałem gryps pańskiemu adwokatowi.
Nic nie zmieni natury gliniarza.
O, pan mnie krzywdzi, panie Leone.
Zaczekaj przed rozmównicą.
To jest.
Witaj, mecenasie. Załatwiłeś?
Tak. Lepszego nie znajdziesz na całym wschodnim wybrzeżu. Z 200 metrów trafia w 5-centówkę. No, ta sztuczka będzie nas kosztowała 10 kawałków.
Nie nas, lecz mnie.
O, jest samochód porucznika. Dzwonił do mnie dzisiaj rano, ma niespodziankę. Chciał cię widzieć w mojej obecności.
Diabli go nadali.
No tak, ja mówię. Cicho, cicho. Panowie, panowie, uciszcie się, proszę.
Obym nigdy nie oddychał wolnym powietrzem. Ty przeklęty Sherlocku Holmesie, tak da się podejść.
Panowie, pozwólcie, że dokonam prezentacji. Sierżant Fox oraz sierżant Kramer. Tylko pan mecenas nie zna wszystkich.
Kramer.
No, bardzo miło was poznać.
No, to są starzy znajomi pańskiego klienta.
Doprawdy?
Tak, Leone ukrył diamenty w pańskim podmiejskim domku, mecenasie. Dwa kamienie umieścił w osobnej skrytce, a resztę upchnął opodal. Miał bardzo mało czasu, ledwie kilka minut tego wieczoru, kiedy uzgodniliście linię obrony przed aresztowaniem. Sierżant Fox wywarł tak dobre wrażenie na pańskim kliencie, że dostąpił zaszczytu wyjęcia kamieni z ukrycia. Fox jest jednak człowiekiem nazbyt bystrym i po oddaniu łupu w ręce pana mecenasa mógłby węszyć dalej. Dlatego sierżant Kramer usunąłby go, serwując zatruty deser. Aha, miał być jeszcze zawodowy morderca, którego ofiarą padłby Kramer. Najgłupszy policjant domyśliłby się, że chodzi o koleżeńskie porachunki.
Ej, co za idiota ze mnie.
Przesada, Leone. Gdybyś siedział w więzieniu, dopiąłbyś swego. Tutaj nie miałeś szans.
Jak to?
Sami policjanci.
Jak to tutaj? A gdzie on siedzi? Chce pan powiedzieć, że to nie jest więzienie? A cely, kraty, druty kolczaste, strażnicy?
Kamuflaż! <laughs> Jesteśmy w ośrodku wypoczynkowym. <laughs> Policyjnym!
Oczywiście jest tu trochę dekoracji.
No, a więźniowie?
Fox, Kramer wcielili się w postacie skazańców. Inni moi ludzie to także nie najgorsi aktorzy. Nie mogłem z góry przewidzieć, kogo Leone wybierze. Strażnik, o, ten jest prawdziwy. No ale i rola najgorsza.
Poruczniku!
Inspektorze.
Ach, tak, tak. Moje gratulacje, inspektorze. Ale tak mi przykro. No ale przynajmniej trafisz do porządnej celi.
W słuchowisku Piotra Szwedowskiego Cela numer 1 wystąpili Henryk Talar, Leonard Pietraszak, Arkadiusz Bazak, Jerzy Tkaczyk i Andrzej Siedlecki. Reżyseria Janusz Kukuła, realizacja akustyczna Ewa Szałkowska.